Dzień dobry, dobry wieczór. Tym razem z Wrocławia. Tym razem z Wrocławia. Mi truskawki. Za 5 zeta koszyczek, bardzo fajnie. W Kinderplacu.
Tak to nie ma. Masz ogień?
Witamy nowy rok.
Dobry wieczór.
Wieczór.
Witamy z truskawkowego studia.
I nasza pani ukryta psycholog, która się w ogóle nikomu nie pokazuje tak naprawdę, bo się strasznie się wstydzi.
Nie chcę, a co trzeba zmusić tutaj?
Wstydzi się z musią truskawką. 5 truskawek. I no jest spoko.
Tak.
No i szamamy teraz truskaweczki, bo są zdrowe, na topie.
Dajcie ogień, dajcie ogień, kurwa.
Ale cigarety też kurzymy.
Co? Tak.
Tak. <laughs>
Cała Polska jebie Śląska!
Tak, socjalizujemy od najmłodszych lat.
Daj mi ogień, proszę cię.
Już ci daję.
To się zeżyga na trampki, kurwa.
O!
Nie! Uj! Nie!
A co to tak jebało?
Kurwa, a kto się zesrał na trampkę?
Kurwa, to tak jebało tam i... Ja, cześć. Kto tu tak wali?
Nie! Fuj!
Ręką wyciera gówno z buta. Fuj, <laughs>
Daj mi ogień, bo zwariuję. Kurwa, jestem cały w gównie. Aaaa! Aaaa!
Gówniana robota.
Proszę cię bardzo.
No.
No, nie, no weź tego odpalonego, nie?
No pomóż, no.
No, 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 no.
No. A ty mi dajesz tego.
Kurwa, jestem w gównie.
Już tylko po koledze nie widzę.
Tam jest w połowie, jestem w gównie, wkurwia mnie to.
No.
To idealnie tak oddaje stan polskiego społeczeństwa.
No nie, kurwa, nie, bo teraz, kurwa, wytarłem się z gówna, jestem brudny, kurwa, nie.
Ja. To dla gówna będzie, wiesz, koniec.
Ja pierdolę.
Atrakcja główna.
Kurwa, gówno, gówno wrocem zasrane, kurwa, bo...
Ale kurwa, stary, jak to ci się ktoś tu mógł tak upierdolić na kostki psim kupem?
Ale... No właśnie, kurwa, jak?
Myślę, że jakiś pies, bo tu, a nie, bo się tam, a tu wlazłeś, a tu się otarłeś, dobra.
Ale ja gadałem z psem.
Kurwa.
No.
Już nasrał.
Kurwa, pies mnie oprał, nie.
Nie, no to już jest dobrze.
Pies jest lepszy.
100 lat szczęścia.
No i to co zmieni, kurwa,
Wytrzyj te kurwa.
muszę to ściągnąć i spalić, no. Ale co, tu czy tam?
Nie. To już chyba nie ma sensu.
Jak nie, kurwa, to daj mi ten,
Daj mi chwilę.
kurwa, give me, chuj, kurwa.
Give me more.
O, shit up, shit up. Ale fajnie. Powąchaj to teraz, ej.
Nie.
Nie, powąchał, kurwa.
Kamera zwierząt.
<laughs> No, Kinderplatz jest najlepszy.
Nie, i w ogóle <laughs> przychodzisz to ze swoimi dziećmi tak tutaj i one popierdalają, a ty taki zbakany jointem jakimś zajebistym
Kurwa, wszystko zasrane. Kurwa, z kunem, jakimś
z gównem na bucie, w ogóle, wiesz, siedzisz i tam komentujesz, co ci zostało, no nie? A oni tutaj, kurwa, mać wojnę robią, wow.
Dawaj na ten.
No. To spokój. Tak mnie nie wyczyszczy.
Jak nie, patrz, no.
O, czyściutkie.
Spojrz, spojrz.
No. Splujki trochę tam. Kurwa, no, Marek ma zajebiste jakieś taktyki.
Kurwa, no.
Całe życie w gównie.
Prawie byłem, kurwa, harcerzem, nie?
<laughs>
Prawie?
No.
Chcesz o tym porozmawiać?
No wcale, a wcale. Nie dość, że pyry, to jeszcze metale.
Kurczę, komu to ostatnio mówiłem, że poszedłem do harcerstwa, nastała...
Majte mówisz. Nie, wczoraj mówisz.
Nie.
A?
Komu to mówiłem wczoraj?
Kurwa.
Że poszedłem do harcerstwa, byłem miesiąc i komuna upadła i już nie byłem harcerstwem.
Jakiś kurwa. No tym moim ziomkiem z roboty gadałeś.
Nie, to nie było.
Wczoraj na górce, kurwa, gadałeś.
To nie im gadałem.
Jak nie, kurwa, gadałeś na górce, kurwa.
Albo tym czarnym. Obok. Tym jakimś szczewuchem.
Nie, jakimś dupą gadałem też. No to...
Kurwa, mać, to jak ty.
Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni.
Uj!
Tak. Tak wygląda gówniane życie we Wrocławiu.
Wcale nie gówniane, bo z truskawkami.
O, on dzisiaj będą truskawki. W kapsule zaraz będziemy grać.
Osrało mnie!